Potrzebuję tylko jeden beat, jeden mic, jeden wdech. No mercy, otóż pierwsi ostatnimi, a ostatni są pierwsi. Tyle wiary w sobie, nie ma żaden z twoich idoli. I chyba to ich boli, ty wybacz mi to.
Teraz możesz mówić?
Siema, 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 siema.
Okej, będziecie słuchać. Teraz wezmę Saints Row odpalę. Lol. No to jest za małe trochę, ale okej. Walić to.
Co za małe.
Za mały ekranik, nie? Dobra. Ta.
Gościu z enchantowanym kilofem.
Dobra, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim, yy, w zasadzie już chyba piątym odcinku Saints Row'a yy, czwórki.
Byleby biegł.
Yy. Ogólnie cieszę się, bo to jest epicka gra. Przyciszyłem sobie, dlatego, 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 yy, że tak powiem, musiałem, yy, jak to się nazywa, wyjść.
Kurna, podpalił mnie. Nie, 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 błagam, nie.
I teraz biegam sobie z laserem, byle gdzie.
Uciekaj, dobra.
O, na przykład.
Byleby biegać.
No, dobra, wskoczę do auta. Hopa! I zakładnika też mogę sobie wziąć. Okej. Dobra, jedziemy.
No.
Ło, jump! Oh yeah! Mam czterdzieści sekund, by pojechać z zakładnikiem. Shit.
Kurna, podpalił mnie ktoś.
Dobra, ta gra rozwala mnie.
Nie, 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 błagam, nie. Uciekaj, dobra.
Ja tyłem jadę. Dobra, git, git. Zakładnik nie ucieknie, bo jest tępy. Ja bym dawno wyskoczył. Dobra, jest ze-, zapomniałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Jest ze mną Hubiks, mój fe-, wierny fan, który uciekł, fa-, który uciekł mi ten zakładnik.
Hubert? No, Hubert trzydzieści cztery.
Jej. <laughs> E, ulepszenia mogę właśnie. To co ulepszymy? Mam dwa ulepszenia. Mm. Zdolności gangu? Nie. Mm. Zdolność. O! Akceptuj. Okej. I... I... Zdrowie. E, e, zdrowie rzeź przechodniku? Nie. E, walka może. Amunicja, karabin? Nie. Obrażenia? Nie. Pojazdy? Nie będzie mi potrzebne z tego co wiem. Ulepszenia. Nagroda za punkty zapalne. Cash. E, Zdolności chyba się opłacało ulepszać, teraz zdrowie trochę. Mm. Z, może wzmocnienie trochę. Dobra. Okej.
A ktoś mnie podpali.
Okay. Teraz y, misję mamy. Wybierzmy sobie misje główne. Poznaj zasady, misje poboczne, modyfikacje. Spraw sobie nowe ciuchy, y, dodatki, wyzwania. U. Wiecie co? Zrobimy sobie poznaj zasady. Ktoś ciągle się dobija. Enter. Dobra.
Tak, tak wiem.
Przeczytajmy. Klastry są bardzo dużym i luźnym. A! Będę musiał zbierać klastry chyba. Yy, czytajcie sobie.
Też.
S yy, czytajcie sobie w tym czasie. Ja odpiszę do kolegi yy, pewnego. Nie teraz, okej.
Ja chyba dwa.
I yy, Kenzie, co ty właściwie każesz znaleźć? Jeszcze nie wiem dokładnie, ale czym one są, ale... Dobra, czyli mam szukać klastry, wiesz, o co chodzi?
Tak, tak wiem. Lecisz gdzie chcesz.
No, zaczynam, ale git, epicka gra, mi się bardzo podoba. A tobie?
Też.
Po kilku odcinkach moich?
No, spoko.
No. W ogóle mam teraz laserowe bronie, bo obejrzałeś w zasadzie ile? Chyba dwa, nie?
Ja chyba dwa.
No, no bo trzeci dopiero co wrzuciłem i, i jeszcze został mi czwarty do wrzucenia. Yy, czekaj, lecę gdzieś. Mm. Kurde, napisał, bo odbierzesz telefon, idiot.
Lecisz gdzie chcesz.
To.
Jasne.
Jezus, jaki, jaki on jest tępy, nie wierzę. Dobra. Jezu, właśnie gram na mniejszym ekranie i to mnie wkurza trochę. I następny odcinek będę grał na większym. Widzę, że głos się nagrywa, jest wszystko git. I jedziemy epicką furą. Mm, baby. <laughs> Dobra, jedziemy. Ym, musimy pojechać tam. Tu jest jeden kl- klaster czy flaster, nie wiem.
Jasne.
Klaster, no. Uuu! Trochę jadę na skróty, ale wiecie, jak to jest w Saints Row. Eee, znajdź klastry.
Ja już kończę, na razie pa.
Okej, znalazłem, no. Ekstra.
Pa. No, do następnego, do razie pa y, i możliwe, że do następnego filmu.
Znalazłem jednego i teraz jadę po kolejne. Muszę sobie nowe ciuchy skombinować, to jest kolejna moja misja. Tylko taka... Uuu, o Jezus, lepiej wyjdę z tego auta. Wbiję na przykład w to. A popsute jest. Ej, nie, naprawdę nie chcę sobie robić z nią niczego. Dobra, ruchy.
Ja już kończę, na razie pa.
<laughs> Kończy? Dobra, no to na razie i...
Na, do następnego.
Na razie, pożegnaj się!
Na razie pa, y, i możliwe, że do następnego filmiku pa.
O, no.
You lost me again.
Dobra, ja już mam kolejny klastr. Yy, I w zasadzie jeszcze został nam jeden. Mm.
See, that's all you needed to say.
Oh yeah. Jedziemy.
I'm afraid to ask, but
Uhu! Mm, to teraz może pojedziemy mm, sobie, sorry. Chcę jechać. Sorry. Sorry.
that actually made some kind of sense.
Sorry. Okej. Okay. <laughs> To się nazywa celność godna mistrza. A!
You lost me again.
Znowu nic. No, ona coś tam pieprzy, nie wiem.
Or you
Upgrade and alter your ability.
Dwa koła max.
See, that's all you needed to say.
Jej. Cieszę się.
So these data...
Bardzo i niezmiernie. Znajdź klastra.
Okay, clusters. If they're so useful, why aren't Zinyak people scooping them up?
Jakby gdzieś tu?
Why would they need them?
To make his people stronger or something?
Tu?
Look, you're the one who said it was amazing.
Tu! Aha.
Zinyak wants to change the code.
Stój w imieniu prawa! Dobra, teraz to.
But if he just leaves them lying around, then...
Dobra, znajdź klastry.
Eh, I'll just accept this.
Dalej brakuje nam już. Dobra, jedziemy jeszcze tam. Nie wiem, o co chodzi, ale okej.
So if these data...
Pojadę z chęcią.
Clusters. Okay, clusters.
Dobra.
If they're so useful, why aren't Zinyak's people scooping them up?
O, o nice.
To make his stronger?
Uff.
Destroyed my apartment.
To się nazywa troszkę szczęścia.
That place should have been condemned a long time ago.
I could have saved my shoes.
Dobra, czekaj. Czekaj, wbijmy w to auto na przykład.
Leaves them lying around and...
Dobra, git.
Never mind.
Jedziemy.
I'll just accept this and move on.
<laughs> Czuję się jak w Szybkich i Wściekłych. Dobra. Tu. Tutaj. I chyba gdzieś tutaj. E,
Zinyak destroyed my apartment?
e, tu.
I just wish I could have saved my shoes.
Przeskoczę może przez to, nie da się. Szkoda. Tu gdzieś. Okej. Dobra, zobaczymy, co się teraz stanie. Hmm, chyba może supermoc? Jest! Supermoc. Moce.
Feels amazing!
Here, let me load up a training program for you to test your
Super sprint. Okej, super sprint mamy. I chyba jeszcze super skok mam kupić.
Okay, what do I do now?
and run at super high speed.
Git. Dobra, mamy super sprint i super skok. E, co my tam jeszcze miałem ulepszyć niby? Czekajcie. Misję. Aha. Okej, i niby wchodzi na mnie ta supermoc.
Let me load up a training program for you to test your powers.
<laughs> Już auta nie będą mi potrzebne.
Higher.
Osiągnięto punkt kontrolny.
Okay, what do I do now?
O Jezu.
How do you think I'm gonna jump up that?
Ło!
Pushing off from the wall each jump.
So I can climb walls Now?
It'd be more accurate to say you can jump up them with me.
Ło, tym dłużej przytrzymam spację. Dobre. Tylko trzeba sobie wcześniej trochę ten przygotować. Dobra, spróbuję.
This time I blew the building.
Dobra, git.
Try making That should get you higher.
Doskoczyłem.
I'm liking this.
Git, doskoczyłem.
Think I'm gonna jump up
Ledwo, ale doskoczyłem.
Try pushing off Now for the big test.
so I can climb walls now?
Use your super speed to get a running start and leap to
Okej, tak też można.
Yeah, that's what I said.
Just try it.
Git.
Nice. <laughs> But I want to go bigger.
<laughs> Dobre, spoko.
I found a race subroutine already in the city.
Mi się podoba.
Let's do it.
Okej.
See? You did it!
Już prawie w zasadzie jesteśmy.
This time I blew the buildings part.
Woohoo!
Making that jump.
I'm liking this.
<laughs> Kurde, spadłem trochę. Shit. Dobra, nieważne, zaraz skoczę.
Figured out how run along the path collecting the power orbs to boost the new speed.
Use your super speed to get a running start and leap to that opposite building.
Every time you hit a program a bit longer so you
Okej, i jestem!
Just try it.
can reach the end. So you probably want to avoid the firewalls along the way.
Nice. But I want to go bigger with this.
Uuu.
Because I found a race subroutine already in the city.
Spadłem.
Let's do it.
See?
Dobra. Gdzie niby ruszać? Mam? Za przeproszeniem. Okej. dziesięć minut trwa odcinek,
Should I be worried about who set this race up?
Don't know, but it seems like the race through any checkpoints along the race, reality matrix will overload
więc jeszcze tak około... Jedna ta misja do końca. Aha.
Oh, one more time, Kinzie?
Czyli mówią, że klastry mam zbierać chyba. Nie, to jest wyścig!
Don't like it and will overcontrol the area.
Aha. Okej.
Yeah, that actually makes sense.
It did the first time I said it too.
Keep saying shit that I understand, and I'll buy you a pint.
Dobra. Tu się trochę powyściguję. Dobra. Trzy, dwa, jeden. Ruchy!
Should I be worried about who set this race up?
Don't know, but it seems like checkpoints along the race, the district's reality matrix will overload
Go, go, go! Kurde, nie.
Oh, one more time, Kinzie?
Mogę to zlamić. Ruchy.
The simulation doesn't like it.
Ruchy. Nie zebrałem jednego, fuck.
The area.
Yeah, that actually makes sense.
It did the first time.
Dobra, ruchy, ruchy.
Keep saying shit that I understand, and I'll buy you.
Ruchy, ruchy.
Lies.
Okej. Git, git. Trafiłem se. Trafiłem se. Okej. Raz tu, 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 tu. Okej, ruchy. Tędy. Okej. Ruchy. Uda mi się, wierzę w siebie. Że mi się uda na złoto. Kto wie. Okej. Jeszcze chwilę, jeszcze. Chwila, jeszcze chwila.
Dobra, jestem! Złoto, je! Yeah! Udało się na złoto. <laughs> Dobra, git. Wypalanie ukończono. Git. Nc, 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 nc. Uuu, kasza, kaszka. Wiecie co, zrobimy sobie jeszcze misję z kupieniem e, tego, jak to się nazywa? E, z kupieniem ha, e, ubrań, czy coś w tym stylu. Czemu nie? Mapę, zobacz. Misję. Czekaj. E, poboczne. Albo to spróbujmy sobie zrobić. To. Czekaj. Weźmy sobie na przykład... Yy, co to jest, kurde, w ogóle? A, to są H, osiągnięcia. Yy, ukończone misje, dobra. Modyfikacje. Kup nowe ubrania. Dobra, zrobimy sobie to i tyle. Już mi niepotrzebne są w zasadzie auta. Co? Nie mogę teraz, nagrywam, cicho. Yy, biegnę. Będziemy zbierać przy okazji klastra. Yy, Julia, sekunda! Przy, yy, sorry. Zaraz będę musiał zrobić cięcie, bo yy, siostra jak zwykle... Dobra, nieważne. Zaraz będę musiał zrobić po prostu cięcie. Zaraz wracam. Yy, tak do... Dobra. Robię cięcie i wracam. Teraz cały świat będzie. Dobra, witam z powrotem. Musiałem coś zrobić. Hopa! Klastr. Okej, doskoczę? O, nie doskoczę, dobra. O, trochę się zapędziłem. Ale mniejsza o to. <laughs> Okej. Otworzę. Kup nowe ciuchy. E, głowa może. Okularki.
Nie, brak. Nakrycia głowy. Ma wyjść na taką naszą... Wiecie co? Ech. Może to, to, to nie. Górna połowa. Stanik. Okej. Naszyjniki. Rzecz jasna to. No. Fioletowy, fioletowy. Jest. Git. Kup. E, kupimy se jeszcze górną połowę. Może bluzę trzecia ulica. Fajna była. Ale to bardziej do niej pasuje. Więc sobie kupimy to. Trochę damy tutaj szyku. I damy też troszkę tego na przykład. Kupimy. E, dolna połowa jeszcze. Bielizna. Buty. To są fajne, mi się podobają. Tylko podeszwę chcę, żeby miała szare bardziej. Kupimy. I teraz jeszcze dolna połowa. No ej. Dolna połowa mówię. Dobra. Kup. Okej. Wyjdź. Nie, jeszcze kolczyki i nie, nadgarstki. Dobra, może być. Jeszcze kolczyki chcę. Diamentowe, ale nie widać. Anuluj. Czekaj, mówię. Czekaj, diamentowe?
Having rim jobs work on a car will save the vehicle data for you to load later. Why don't you take a car there and
Dobra, niech będzie kolczyki z klejnotami. Kup. Okej, i wychodzimy. Zobaczmy, ile już trwa. Około siedemnastu minut i zaraz będziemy kończyć. E, ta, sklep z ulepszeniami. Mhm. Czyli tu jest coś. Rozpocznij zbieranie wirusów. Nie, dobra, nie chce mi się. Sorry, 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 sorry. W to wskoczę. Okej. Taksi, jej. Nie no, do dupy.
Jak se znajdę... O! To auto jest spoko nawet. Dobra. Ulepszymy sobie je. Nawet nie wiem po co, skoro i tak mam super prędkość dziesięć razy lepsze od jakiegoś gówna.
I'm not the first actor to move into politics, but I'm one of the better.
Dobra. Podjedziemy se tam. Wiecie co?
Theater, film, television, animation, commercials.
Mam to w dupie i tak. Najlepsze są policyjne według mnie auta z tych wszystkich.
Shit, I've even done video games. Though video games aren't exactly renowned for their storytelling. Still, I conquered acting.
Uhu! Po co latać, skoro mam super skok?
By the time I got the call from the Saints, I was ready for something new.
Hopa. O! Kurde! Dobra. Pięć klastrów, okej.
I'm not the first actor to move into politics, but I'm one of the better.
Dziennik dźwiękowy, coś.
Theater, film, television, animation, commercials.
Okej.
Shit, I've even done video games.
I, i, i tu coś będziemy mieć zaraz.
Though video games aren't exactly renowned for their storytelling. Still, I conquered acting.
O, gdzie dokładnie?
By the time I got the call from the Saints, I was ready for something new.
Eee, tam. Okej, to auto to jest moje. Przyspieszę teraz i se podjadę nim, <laughs> szczerze. Eee, I chyba zrobię li-, fajne autko jakieś i zakończymy ten odcinek na tej misji. Oho, dobra, nie to. I to. Dobra. Dobra. Zniona rama. Oj, tanio. Będzie moje auto. Jezu, przestań dzwonić, kupo zgniła. No. Serios? Czekaj. Ostrza w kołach, zmodyfikowane. Dobra. Karoseria. Dobra, na razie się to nie pobawimy. Karoseria. Y, maski. Akceptuj. Y, kolory. Będę jeszcze to auto robił na lepsze. Metalik. O. Kolor felg. Albo nie. Karoserii. Taki. Lakier dwa. Fajnie to wychodzi. E, karoserii lakier trzy. Jeszcze pomyślałem, że może zrobię sobie pasek inny. Na biało.
Ho, ho. Ludzie. O, nice. Na złotą muzykę. Dobra. I skończymy tak. Okej.